Natalia, my się dzisiaj znajdujemy na premierze nowej biżuterii Zuzy, Zozo Design. Jest mowa oczywiście o diamentach. Powiedz mi, czy ty jak Marilyn Monroe uważasz, że najlepszym przyjacielem kobiety są diamenty?
Tak, ponieważ e, nie mówią, zawsze pięknie wyglądają i no cóż, ciągle rosną na wartości.
Powiedz mi, czy ty grając właśnie w różnych bollywoodzkich produkcjach miałaś do czynienia z takimi właśnie pięknymi klejnotami, że po prostu zapierały ci dech w piersi?
Miałam i tutaj ciekawostka jest taka, że zawsze jak dziewczyna wychodzi za mąż w Indiach, to od rodziny dostaje biżuterię i to jest takie trochę wiano, gdyby coś nie wyszło, to tą biżuterię zawsze można sprzedać i sobie jakoś ułożyć życie.
No to zacnie, to są zapewne drogie biżuterie.
Tak, bardzo drogie. Mówi się, że siedemdziesiąt procent światowego złota jest w biżuterii Hindusek.
A powiedz mi, jaką ty posiadasz najdroższą biżuterię?
Hmm, najdroższą. No jest to na pewno parędziesiąt tysięcy. Zresztą mam na sobie trochę takiej droższej biżuterii i Zozo, bo mówię, no jak jesteśmy na Zozo Luxury, no to niech będzie Luxury, chociaż na co dzień jednak e, nie noszę za dużo biżuterii, bo przeszkadza mi w pracy.
No i też kwestia bezpieczeństwa pewnie.
I tak, aczkolwiek czasem ciężko jest odróżnić prawdziwy kamień od sztucznego już w tych czasach. Poza tym na co dzień stawiam bardziej na taki prosty styl, a na czerwony dywan lubię czasem zabłysnąć.
Natalia, bierzesz udział w nowej edycji Twoja twarz brzmi znajomo. Powiedz mi, jak przebiegają treningi?
Intensywnie, intensywnie. Moje całe życie to tak naprawdę teraz twoja twarz. Życie prywatne poszło w odstawkę, inne projekty też jakby troszeczkę są na wstrzymaniu. I skupiam się na tej przygodzie, która jest niesamowita, jest wyczerpująca, ale przygoda życia.
Czy coś, co jest takiego najtrudniejszego w tym programie?
Zostawienie swojego ego i siebie samego za drzwiami i wejście w rolę kogoś zupełnie innego. Jako aktorka często odwzorowuję postaci albo kreuję postaci, a tutaj trzeba po prostu być kalką kogoś innego. Więc jeśli ktoś średnio mówi po angielsku, to ja też muszę mówić średnio po angielsku. Jeśli ktoś świetnie się rusza, to ja też muszę się świetnie ruszać. A jak ktoś świetnie śpiewa i świetnie się rusza, to już w ogóle.
Ale słuchaj, z tym ruchem to chyba nie masz problemu, bo przecież tańczysz fantastycznie, co udowodniłaś w Tańcu z Gwiazdami, więc raczej chyba taniec ci nie sprawia e, trudności.
Lubię tańczyć, no ale właśnie tutaj trudność jest taka, że to jest zupełnie inny taniec, a do tego taniec tańcem, ale jeszcze trzeba zaśpiewać.
A jak u ciebie ze śpiewaniem? Czy ty wcześniej śpiewałaś?
E, nie za wiele. Tak jak z tańcem, tak trochę lubię, ale, ale się nie uczyłam. Zresztą tutaj kolega z twarzy widzę przyszedł, więc Piotr Stramowski też widzę lubi diamenty.
Diamenty dla każdego, i dla kobiet, i dla mężczyzn. Wrócę jeszcze do tej twojej twarzy. Powiedz mi, czy jest taka postać, którą chciałabyś koniecznie właśnie zaprezentować na scenie?
No jakąś diwę, jakąś diwę muzyczną, e, ale zdaję sobie sprawę, że takie postaci jak Beyoncé, e, Britney, Jennifer to są tak znane ludziom postaci, że tutaj bardzo ciężko jest po prostu zadowolić odbiorców. Więc z jednej strony bym chciała, a z drugiej strony wiem, że to jest bardzo duże ryzyko.
Ale udało ci się chyba wcielić w Jennifer Lopez, prawda? Więc to już było, to już było duże wyzwanie, prawda?
To było bardzo duże wyzwanie, bo Jennifer Lopez nigdy piosenki Get Right nie wykonała na żywo z pełną choreografią. Albo więcej tańczyła, mniej śpiewała, albo więcej śpiewała, mniej tańczyła, a ja musiałam zrobić to i to i wiedziałam, że z czegoś trzeba trochę zrezygnować. Postawiłam na show, bo czułam się tutaj trochę mocniejsza jako aktorka. Wyszło okej, ale do Jennifer niestety mi trochę daleko. Myślę, że moim marzeniem byłby Michael Jackson, ale no nie wiem, nie wiem. <laughs>
Powiedz mi, czy podobnie jak w Tańcu z Gwiazdami jesteś typowana na czarnego konia tego programu?
Myślę, że na czarnego konia to ja wytypowałam w tym programie Krzysia Ibisza przed jeszcze rozpoczęciem i śmiali się z tego, że ja tak mówiłam. Mówię, zobaczycie, to jest zwierz sceniczny i tak też się stało. E, siebie nie typowałabym w żaden sposób nawet do finału, no ponieważ ścieram się z zawodowymi wokalistami, którzy robią to na co dzień, a mi brakuje tej techniki i tak szybko z tygodnia na tydzień nie da się tego wszystkiego zrobić. Oczywiście daję z siebie sto procent, ale inni też dają z siebie sto procent.
Czy proces y, zakładania twarzy jest bolesny?
Bolesny nie, ale wyczerpujący. Jest to jednak pięć godzin, w których przemieniamy się, a później trzeba wyjść na scenę i dać jeszcze show, więc człowiek jest po prostu zmęczony. A tutaj też jest tak, że mamy wcześniej próby generalne, gdzie też występujemy w maskach i w pełnym umundurowaniu. Także sam proces do przygotowania do tego występu na żywo jest żmudny, męczący. I to jest przede wszystkim to, że trzeba mieć tą energię i skąd mieć ciągle tą energię.
A powiedz mi, jak oceniasz nowego jurora, Pawła Domagałę?
Paweł Domagała, to mamy śmieszną e, historię z Pawłem, bo się spotkaliśmy w dzień moich urodzin w barze, e, gdzie ja byłam ze znajomymi świętując swoje urodziny, e, dość, można powiedzieć, suto. <laughs> I spotkałam Rafała, e, Boże, Pawła, <laughs> i spotkałam Pawła Domagałę i mówię, e, że chciałabym zdjęcie i mówię, weź nie pytaj, weź się przytul i on nie, no, no nie, ja mówię, ale moja mama jest pana fanką i on o tym mówi, że y, żyjemy w takich czasach, że po prostu jego fankami są już mamy. E, jest fajny, ma takie swoje poczucie humoru, na pewno jest takim powiewem świeżości w programie i e, Jest zabawny, jest zabawny, a o to tutaj chodzi, w końcu to program rozrywkowy.
Czyli się sprawdza jako juror.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, ponieważ jest nietypowy. A najważniejsze jako juror jest chyba bycie e, kimś nietypowym, a nie kimś, kto albo wszystkich jedzie, albo wszystkich kocha. A u niego jest tak, że on jest naprawdę w tym wszystkim kolorowy.
A powiedz mi, jak oceniasz Maćka Rocka jako prowadzącego?
Maciek jest świetny, daje energię, potrafi nas pobudzić, chociaż jesteśmy po wielu godzinach nagrań, wchodzi i, e, i daje energię. Ja pamiętam Maćka jeszcze z Idola i, i, i gdzieś tak e, trochę sentymentalnie oglądałam go jeszcze za dzieciaka, a teraz razem pracujemy przy programie, także e, super, fajnie, cieszę się, że wrócił do telewizji, mam nadzieję, że zostanie na dłużej.
A jest godnym następcą Piotra Gąsowskiego?
Myślę, że Piotra nie da się w jakiś sposób zastąpić, bo to też jest bardzo kolorowa, nietuzinkowa postać związana od początku programu z twoją twarzą. Ale na pewno em, myślę, że jakby byli w trójkę, to już w ogóle byłoby naprawdę energetycznie. Myślę, że jest godnym zastępstwem.
Jakie plany na przyszłość poza y, programem?
Śnią mi się ostatnio egzotyczne wakacje. Wydaje mi się, że powinnam zrobić sobie trochę przerwy, żeby się nie wypalić. Um, myślę, że czas, czas też wrócić za granicę i nadrobić zaległości na rynku zagranicznym, bo postawiłam mocno na Polskę, ale nie mówię, że stąd znikam. Um, daję sobie trochę czasu, jest dużo propozycji, ale chciałabym na spokojnie coś ciekawego wybrać, a nie rzucać się na coś, tylko żeby coś robić od razu po programie. Pierwsze muszę się zająć trochę sobą i złapaniem energii, ale program jeszcze trwa, więc jeszcze, jeszcze chwilę mnie będziecie oglądać.